Cześć, witajcie!
Cześć!
Dzisiaj pokażemy Wam, jak szybko i łatwo zrobić barwy klubowe na policzkach. Możecie je wykonać sami przed meczem, a możecie liczyć też na animatorki na stadionie, czyli na nas. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do rzeczy. Natalia, działamy?
Tak.
Do wykonania takich barw polecam Wam bardzo farby wodne. Szybko, łatwo i prosto nanoszą się i równie łatwo je później zmyć.
I grube pędzle trzeba.
Właśnie, grube pędzle. A zatem robimy pierwszą na górze barwę, pierwszy kolor i drugi. Jeżeli będziecie używać tych farb wodnych, pamiętajcie proszę, aby je spryskać wodą. Mamy już konsystencję i możemy nanieść. Natalia, druga barwa. I mamy. Teraz, żeby Wam jeszcze udowodnić, że jest to naprawdę proste, Natalia pomaluje barwy mi. Działamy?
Tak.
No to ruszaj, Natalia, proszę bardzo, pędzle Twoje. Użyczam swojej twarzy. Ale zimne. I drugi. Mamy?
Tak.
Jest, super. I Wy możecie w taki sposób przygotować się na mistrzowskie emocje. Przypominam, moi drodzy, zapraszamy Was serdecznie na Okrzei i do zobaczenia na kolejnym spotkaniu. Cześć!